Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. Dzisiaj w nagraniu będzie o ciekawej zależności, gdzie spadki na Bitcoinie szczególnie bardzo mocno zależą od tego, kiedy masowo są wprowadzane instrumenty dla tak zwanego szerokiego rynku, aby wejść w dane aktywo. Tutaj mamy ETF od ProShares, mamy Bitcoin Strategy ETF i zauważcie, że od momentu, kiedy zostały wprowadzone te ETF-y, czyli był to październik 2021 roku, to cały czas tutaj mamy spadek. I to już powinno zastanawiać, dlaczego tak się dzieje, ponieważ jeśli już wszyscy kupią, cała pula, szeroki rynek będzie miała dostęp do danej grupy aktywów, no to kto będzie tutaj je kupował później? Musi być napędzany cały czas popyt, czyli wzrost zainteresowania. Także okazuje się, że po prostu szeroki rynek kupił na samych szczytach, kiedy Bitcoin był po 69 tysięcy, zostało to wprowadzone. No i teraz mamy Bitcoina po 20 tysięcy, a co do tutaj wyceny tych ETF-ów, to z 45, bo z 45 to nie było akurat, ale z okolic 41 spadek do aktualnych 12,5. ETF-y są na bitcoinowe futuresy, a zauważcie tutaj, że kiedy wprowadzono na rynek ogólnie inwestycyjny te kontrakty na bitcoina, no to w 2018, w sumie tutaj na przełomie 17 i 18 roku rozpoczęły się spadki, czyli wprowadzenie bitcoinowych futuresów i spadek z 20 tysięcy, 20 tysięcy wtedy nie było, ale z okolic 20 tysięcy na dołek w okolicach 3200. I zauważcie, tutaj mamy wprowadzenie ETF-ów na te bitcoinowe futuresy. No i co mamy tutaj już dalej? Mamy spadek, tak jak mówiłem, 69 tysięcy na 20 tysięcy, nawet poniżej. Natomiast to było akurat w weekend, te 17 600, także tutaj nie widać tego na wykresie. Ale chodzi o to, że jest tutaj pewna zależność. I teraz taki game changer, o którym pewnie mało kto zdaje sobie sprawę, ale jeśli sprawdzimy, kto oferuje te ETF-y, I jakie teraz wprowadzane są instrumenty, no to możecie się bardzo zdziwić. Tu wróćmy do tego ETF-u od ProShares. Ten ETF daje wyłącznie ekspozycję na long, czyli na wzrost Bitcoina. Dokładnie rzecz biorąc, na wzrost kontraktów na Bitcoina. Na TradingView, jeśli wpiszemy frazę ETF Bitcoin, no to wyskakuje nam ProShares Bitcoin Strategy ETF, ale zauważcie, co jest na drugiej pozycji. BT, czyli ProShares Short Bitcoin Strategy ETF. No i zauważcie, jeśli to wybierzemy, to okazuje się, że dopiero od kilku dni ekspozycja na short dla Bitcoina jest możliwa. Dokładnie od wtorku poprzedniego tygodnia, od 21 czerwca. Także czy to nie powinno zastanawiać, dlaczego teraz po spadku z 69 tysięcy na 20 tysięcy dopiero teraz wprowadzane są instrumenty dające ekspozycję na short. Przejdźmy jeszcze na wykres samego Bitcoina do dolara i abstrahując już od tego, co dzieje się fundamentalnie, czyli tych podwyżek stóp procentowych na dolarze i też innych walutach, spotkań Fedu, czyli FOMC, gdzie zapowiadane jest zaostrzenie ilościowe, czyli QT, no to abstrahując od tego, nominalnie jest idealna właśnie sytuacja do wywiezienia teraz tych, którzy będą się pakowali w te ETF-y na short. Większość tego, o czym mówiłem, jest już w cenach, czyli właśnie te podwyżki na dolarze i to zaostrzanie ilościowe, ale tutaj z 20 tysięcy teraz jest potencjał na samo odbicie, które będzie tutaj powodowało, że te ETF-y na short zaczną podobnie jak te ETF-y na wzrost Bitcoina. Przeglądając też ofertę tych wszystkich ETF-ów na bitcoinowe futuresy, tak naprawdę liczy się głównie właśnie ten ProShares. Inne mają o wiele mniej tutaj aktywów w zarządzaniu. Także 1 bilion dolarów na początek czerwca miał właśnie ProShares. I na sam koniec tego nagrania jeszcze powiem, na co ja będę tutaj patrzył przy dalszym notowaniu Bitcoina, na jakie sygnały. Dla mnie sygnałem będzie mniej więcej coś takiego, jeśli teraz po tych 4 dniach spadków będzie negacja w ciągu jednego dnia, czyli jedna bardzo silnie wzrostowa świeca. To dla mnie już będzie wystarczający sygnał, żeby tutaj zrobić właśnie taki pozytywny sentyment na tym rynku.
Ponieważ potwierdza się ta zależność, że jeśli spadki są bardzo gwałtowne i szybkie, no to odbicie tutaj jest praktycznie płaskie. Natomiast jeśli coś będzie spadać bardzo powoli, to analogicznie odwrotnie. Tutaj chodzi o właśnie ten kąt prosty. Wyczerpuje się ta podaż, a byle jaki popyt może tutaj spowodować mocniejszy wzrost. No i kolejna rzecz. Teraz ludzie będą mieli tutaj zachętę, żeby shortować, ponieważ w reklamach będzie im można pokazać, że przecież jeśli ETF-y byłyby już tutaj, no to zarobiliby bardzo dużo na takich shortach. Ale przecież ETF-y startują dopiero tutaj, także będzie gromadzić się taka masa, która może zostać wywieziona. Tak samo jak w przypadku tych ETF-ów na wzrost. Oni zostali wywiezieni na sam dołek. Także to jest tylko jeszcze dodatkowy argument za tym, że teraz już może być takie mocniejsze odbicie. W tym nagraniu to już wszystko. Pozdrawiam wszystkich i jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.